Ty, byczku, weź mnie poratuj, sprzedaj mi, proszę cię, sznurki. Nie ty, nie ty, nie ty, tutaj. Siema. dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć. Nie chcesz dużo. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, jak tego się, proszę cię, używa? Będą mi to poka. No chyba, kurczę, nie do końca tak. A jednak. Kurczę, panie, to żebym wiedział wcześniej, to byśmy to faktycznie nie biegali w ten sposób. No i ile tego jeszcze zostało? Czekaj, dyszkę jeszcze muszę wyrzucić. sześćdziesiąt cztery procent. Łe, to człowieku. Takie rzeczy to ja mogę robić teraz. Czekaj, pyk. Zaraz się okaże, ile z tego pieniędzy wpadnie. Bo traw-, z trawą to na pewno nic nie zrobię, ale za to siano chyba możemy też sprzedać. Także zaraz zobaczymy, czy muszę to wyjmować z tego, z tego stogu, czy wystarczy sznurkiem na to najadę. A, to jeszcze osiem godzin. To pięć, uuu, gorzej. Coś tu jeszcze mam skitrane?